Ile kosztuje najtańszy, a ile najdroższy VOLKSWAGEN TOUAREG? Sprawdźmy. A więc w konfiguratorze wybieramy oczywiście VOLKSWAGEN TOUAREG, który startuje od 338 tysięcy złotych. Następnie ukazują nam się trzy wersje do wyboru: Elegance, R-Line oraz R. Z racji, że robimy najbardziej podstawową i najtańszą, wybieramy Elegance. I tak prezentuje się najtańszy VOLKSWAGEN TOUAREG. Jak to już przystało na samochody w najbardziej podstawowych wersjach, kolor nadwozia biały, felgi srebrne, no i nic powalającego. Chociaż i tak wygląda całkiem nieźle. Pod maską mamy 3-litrowy V6 diesel, napęd na 4 koła, 231 koni mechanicznych, no i automatyczna 8-stopniowa skrzynia biegów. Zużycie paliwa oraz energii w następujący sposób. Masa samochodu minimalna, jak jest tutaj ujęte, 2122 kg. Prędkość maksymalna 222 km na godzinę, a przyspieszenie od 0 do 100 7,7 sekundy. Jest to naprawdę dobry wynik jak na taką kolumbrynę, ale no silnik robi swoje. A środek prezentuje się w następujący sposób. A cena za takiego Touarega, to jak już wcześniej wspomniałem, wybierając ten model, to 338 090 zł. A żeby skonfigurować najdroższego Touarega, wybieramy nowego Touarega R, który już na początku prezentuje się w następujący sposób, już dość agresywniejsza linia i bardziej zadziorne dodatki. Mamy dostępny jeden silnik, czyli benzynowe V6, 3-litrową hybrydę z napędem na 4